Witam wszystkich na kanale. Podstawową wersję Kia Sportage możemy już nabyć od stu pięciu tysięcy dziewięciuset złotych z silnikiem jeden sześć turbobenzyną o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Hyundai oferuje nam w najuboższej wersji ten sam silnik o takiej samej mocy, lecz cena modelu jest o cztery tysiące wyższa i wynosi sto dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Co do porównania wyposażeń tych samochodów, również wygrywa Kia Sportage, bo już w podstawowej wersji oferuje nam światła dzienne, mijania i drogowe w technologii L E D. Natomiast w Hyundaiu Tucsonie mamy tylko do dyspozycji światła halogenowe. Na korzyść Hyundai'a Tucsona przemawia opcja podgrzewanych siedzeń przednich z regulacją trójstopniową oraz podgrzewane koło kierownicy. Reszta wyposażenia jest bardzo zbliżona. Za cenę około stu dwudziestu tysięcy z tą samą jednostką napędową mamy zarówno Hyundai'a Tucsona wersji Smart oraz Kia Sportage wersji L w wyposażeniu o jeden poziom lepszy od podstawowej. Różnice, jakie można zauważyć, to w Kia Sportage mamy klimatyzację trójstrefową, natomiast w Hyundaiu dwustrefową. Dodatkowo w Kii będą felgi dziewiętnastocalowe, a w Hyundaiu tylko osiemnastki. Oraz kierowca będzie miał do dyspozycji w Kia Sportage aktywny tempomat, a w Tucsonie zwykły. W wersji o jeden gorszej niż najlepsza, czyli Executive, Hyundai'a Tucsona kupimy za niespełna sto trzydzieści tysięcy złotych, a Kia Sportage, to jest w wersji Business Line, zakupimy za sto trzydzieści osiem tysięcy złotych. Czyli Kia o w tej wersji jest o osiem tysięcy droższa od swojego brata Tucsona. Mimo większej ceny Kia w takim pakiecie oferuje nam inteligentne światła mijania i drogowe w technologii L E D. Uważam, że jest to na duży plus dla producenta marki Kia. Co do pozostałych elementów wyposażenia, to są zbliżone do siebie w obu modelach. Te trzy wersje wyposażenia porównywaliśmy do tego samego silnika, jaki jest jeden sześć turbobenzyna o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Zarówno Kia i Hyundai posiadają w swojej ofercie modele z silnikiem, o jakim wspomniałem wcześniej, który został połączony z miękką hybrydą i automatyczną skrzynią biegów. I tu cena nieznacznie się różni, gdyż Kia Sportage kosztuje w wersji L z silnikiem o mocy stu pięćdziesięciu koni prawie sto trzydzieści dwa tysiące, a analogicznie Hyundai Tucson w tej samej wersji kosztuje sto trzydzieści cztery tysiące. Jak widzimy, jest to nieznaczna różnica. W najwyższej wersji wyposażenia w Kii jest to G T Line oraz Hyundai wersji Platinum. Oba modele zakupimy za około sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jest możliwość zakupu tych modeli z większą mocą, bo aż sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, mild hybrid, automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na cztery koła. I tu cena zarówno dla Tucsona wersji Smart i Sportage w wersji L wynosi sto czterdzieści cztery tysiące dziewięćset złotych. W obu przypadkach zwolennicy diesla znajdą coś dla siebie, gdyż występuje w ofercie Hyundai Tucson z silnikiem jeden sześć C R D I Mild Hybrid z automatyczną skrzynią biegów z napędem na przednią oś o mocy stu trzydziestu sześciu koni a cena w wersji wyposażenia Smart wynosi prawie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Również Kia posiada w swojej ofercie model z silnikiem diesla o mocy stu szesnastu koni, z automatyczną skrzynią biegów, a cena modelu wyniesie niecałe sto trzydzieści tysięcy złotych. Porównując oba modele pod względem ceny i wyposażenia oraz pomijając wady, o których wspominałem we wcześniejszych filmikach, to uważam, że korzystniej wypada Kia Sportage, gdyż za podobną cenę oferuje lepsze wyposażenie. A także w swojej ofercie posiada modele z silnikiem o mocy dwustu trzydziestu i dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, czyli coś dla fanów szybkiej i dynamicznej jazdy. Dzięki za obejrzenie tego filmu, w komentarzu napiszcie swoje spostrzeżenia dotyczące obu modeli. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!